Dobry mordy, dzisiaj jedziemy z lotniska. Ciśniemy ogień, było 2 km podlotu do pociągu. No i potem 11 było podlotu do lotniska pociągiem, także nie jest źle, my dopiero zaczynamy. No, miałem wyjechać o godzinie, kurde, dziury to są jakieś. O godzinie 11, ale wyjechałem o 12, coś tam się zmieniło. Musiałem łańcuch wymienić, bo już się wysłużył po prostu. No i pogoda jest mega po prostu. Jest ciepło. No, sama bluza, także się ubrałem fajnie. I co? I ciśniemy, lecimy. Zapomniałem o najważniejszym, czyli o żarciu, ale to tam zostaniemy na pauzę, na pompie i zobaczymy, jak to będzie. Lecimy ogień! No i teraz sobie idziemy do Biedronki coś zjeść i na pompę, potem coś do picia, bo w ogóle nie wziąłem napoja, chce mi się strasznie pić, idziemy do Biedronki. Kurde, a wam powiem, tam trochę transmisji zrobiłem na żywo, ale Biedronka, nie? O, a codziennie niskie ceny. Chodzimy! Taki wózek zajebisty. Ten zajebisty wózek, o. No i teraz idziemy coś do picia kupić. Kupiłem sobie polskie jabłko z Polski. No a teraz ciśniemy ogień na tłoki. No i jedziemy sobie nad morze. Szkoda, że kurde ten ostatni dzień jest taki ciepły, bo jutro już ma być zimniej. No szkoda, ale rozpoczęcie sezonu fantastyczne. Wam powiem tutaj, ale w ogóle wiatru nie ma, to jest idealnie. Idealna pogoda. Na jedzenie, teraz jedziemy sobie kółeczko do morza zrobić i z powrotem na ginkę.
No i z powrotem na Ginka, na Jasień kierunek, dzisiaj taki plan jest. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. O, ale to teraz zawiało, nie? To jest... No, my tu już sobie kręcimy nad morze, ale zimno się zrobiło teraz. Ciągnie od morza i to jak. Kurde, wam powiem, nad morzem jest zimniej o wiele. Od tego morza daje strasznie zimnym, bo wieje, jesteśmy... No do morza może mamy 5 metrów. No i dlatego tak zimno. I było czuć tak, jak wjechaliśmy tutaj nad morze, było czuć, że no wjeżdżamy w strefę zimna. Ale nie jest aż tak zimno, żeby tam w ogóle nie jechać. Także jest spoko. Jedziemy sobie na molo, zaskoczymy wszystkich i jedziemy rowerem na molo. No, mam wrażenie, że im bliżej Gdyni, tym zimniej i mniej ludzi. Prawie w ogóle nie ma ludzi. Jeden gościu idzie. No ale tak to w ogóle nie ma ludzi. I tak mi się wydaje, że... Jaki fajny budynek. Tak mi się wydaje, że kurde, Gdynia to tak niechętnie. Do Sopotu tak w miarę to było z ludźmi. Ale potem to już się robią ubytki straszne. No ale my sobie tu spokojnie idziemy. Ja wam powiem teraz tak, że przełom się zrobił, bo w Sopocie robią nową drogę, ścieżkę rowerową, wymieniają chodniki w pasie nadmorskim, więc jest zajebiście. No, mam godzinę 15. Jeszcze 2 godziny sobie pojeździmy, 2 godziny powrotu. No i co? I do domu! Do domu! Ale tu drzewa powywalali, iła. Maniana się odwala. Tutaj też w ogóle powódź była. A my jedziemy sobie w stronę mojego strumyka ulubionego, przed którym zawsze było ciepło i przed którym siedziałem. No ale teraz jest zimno, nie? No ale rękawiczki musiałem założyć, bo inaczej by nie dało rady, no. Taka jest rzeczywistość. No i tu jest ta moja rzeczka fajna, przed którą zawsze siedzę, ale kurde, to słuchawka, bo to dudni w uszach. <laughs> Ja, dudni w uszach. I ten, co ja chciałem powiedzieć, właśnie przed tą rzeczką sobie tam zawsze siadam tutaj na tym kamieniu. No ale dzisiaj co? Dzisiaj nie ma słońca, nie ma co się opalać. No. I co najważniejszego, O, i mamy 5 metrów do morza. Tam z tyłu jest morze właściwie, o, tu się jedzie. Gdzie to kierunki zgubiłem. Tu do tyłu, no to jedziemy, tam można sobie rowerek zaparkować. Zaraz tam pojedziemy sobie za rowerek zaparkować. O, jesteśmy nad morzem. Tam, gdzie ta pani z tyłu stoi, to można sobie ten rower zaparkować. No i tak to wygląda, wam powiem, tutaj na tym morzu naszym. To już jest Gdynia akurat. Kurde, ten piasek jest ciężki. Tam gdzieś się klif zawalił, tam do tyłu. No i ogólnie tu taka rzeczka wypływa. I jo, ale tu się porobiło, bo od tych fal taka aż piana biała, a to jest śnieg, dobra. <laughs> To jest śnieg. Został, nad morzem jeszcze nie stopniał. I w ogóle. I tak to wygląda. Idziemy śnieg. Śnieg nad morzem nigdy nie topnieje tak szybko. Musi naprawdę słońce przygrać, żeby w ogóle coś stopniało, nie? Bo to ja myślałem z początku, że to jest jakaś piana albo coś, ale to jest śnieg. No, jedziemy sobie z powrotem teraz.